Mam dzisiaj wielką przyjemność przedstawić Państwu pana profesora Jurka Olszewskiego. Witam serdecznie. Dzień dobry Pani. Dziekana Wydziału Wojskowo-Lekarskiego Akademii Medycznej w Łodzi. Nasze spotkanie nie jest tak zupełnie przypadkowe, ponieważ słyszałam o Panu już od dość dawna. Jest Pan dumą swojej miejscowości, a mianowicie Kikoła, podlipnowskiego pod Kikoła. Ale zacznijmy od tego pana oryginalnego imienia. Dlaczego nie Jerzy, a Jurek? E, powód jest taki, że, że jestem siódmym dzieckiem w kolejności, ale pierwszym synem. To Wyczekiwanym. Tak się myśleli, że po prostu w rzędzie stanu cywilnego podam ale imię Jurek, a nie Jerzy. No i tak się stało, że na, na początku, kiedy byłem jeszcze uczniem szkoły podstawowej, średniej, to nie przeszkadzało, ale kiedy skończyłem studia, zacząłem publikować różne prace, artykuły, to jednym z głównych zarzutów to było tak, dlaczego, dlaczego pan tak sobie zrobi, ale pisze w tej pracy i często mi zmieniano. To ich mnie Jerzy. I mam kilka takich publikacji, że w końcu już dałem sobie spokój i już nie prowadzałem z błędu redaktora, który, który, który tą pracę tam przyjmował i tak dalej. Także to było trochę dla mnie takie bardzo wesołe. Ale też często w urzędach spotykałem się, że, że przedstawiałem się, że Jurek Olszewski, ale pani w urzędzie pisze Jerzy. Ja mówię, przepraszam, Jurek, jak to Jurek? No i Jurek, pan, po prostu. I tym się Pan różni od wszystkich innych języków tego, tego świata. Panie profesorze, ale można by przypuszczać, że siód, siódme dziecko w rodzinie, pierwszy chłopak, sześć starszych sióstr. No i później jeszcze była jedna siostra. I jeszcze po tej siostrze dwóch braci. Zresztą najmłodszy Aha. brat też skończył, jest absolwentem Wojskowej Akademii Medycznej, skończył studia lekarskie. No to gratuluję, bo właśnie można by przypuszczać, że będzie Pan bardzo rozpuszczonym dzieckiem, a tymczasem okazuje się, że jednak zupełnie inaczej się stało. To znaczy, Pani Redaktor, no w tamtych czasach, jak po prostu tata miał, o ile dobrze pamiętam, około 4 hektarów ziemi. Starsze siostry, przede wszystkim, mama szła do pracy. Zwykle oczywiście to była praca w okresie żniw i tak dalej. I ja jako właśnie, może z jednej strony, no, że pierwszy syn, ale często starsze siostry albo... Też pracowały, ale w różnych tam zakładach państwowych. Natomiast ja chodziłem z mamą na żniwa, gdzie trzeba było wiązać snopki, gdzie trzeba było wozić te snopki do stodowy itd., itd. Także ostatnie wakacje, pamiętam przed studiami, kiedy, kiedy, kiedy dostałem się na no, Wojskową Akademię Medyczną. To po prostu się cieszyłem, że wreszcie idę z domu i nie będę musiał ciężko pracować. A skąd pomysł, że właśnie medycyna? A to też taka, troszkę można powiedzieć tak, że pierwsze spotkanie ze szpitali, jak nasz kolega Siadkarz dałem świadkówkę wyczynowo tutaj, w czym nazywało się budowlanie lipno, ale ta, w zasadzie wszyscy zawodnicy to byli z naszego liceum ogólnokształcącego w lipnie. I nasz kolega poparzył się, już nie pamiętam, czy to były Andrzejki, coś takiego w każdym razie. I pierwszy mój widok w szpitalu był taki, że po prostu zemdlałem, jak go zobaczyłem. Więc wszystko na to, no właśnie, po co, po co medycyna. Natomiast ja tutaj w liceum chodziłem do klasy matematyczno-fizycznej. No I w czwartej klasie, znaczy ja w ogóle się miałem wybrać na Akademię Wychania Fizycznego. Bez względu na sport, zresztą grałem w tenisa stołowego, w piłkę ręczną, z kolei w kole. No ale koledzy jechali na badania do Torunia i do szkół wojskowych. No i ja tak pojechałem, w ogóle ledwo przez te badania przeszedłem, bo byłem bardzo niski, miałem chyba 1,54 m. Tam chyba decydował centymetr, dość, są pewne normy, gdzie, gdzie przyjmują na, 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 na żołnierza zawodowego, są przepisy. No, ale pan pułkownik mówi, nie, ona jeszcze że już ma pół roku tego. No, i te badania przeszedłem. No, później to się stało tak szybko, że, że pojechałem na egzamin i już zapomniałem o Akademii Wychowania Stycznego. Co prawda, będąc na czwartym roku, bardzo poważnie myślałem jeszcze, czy nie robić tego kierunku. Ale myślę, że. W życiu się nie można rozdwoić, i, i uważam, że, że tak samo tutaj byłoby to. Jestem przeciwnikiem, jak niektórzy w tej chwili mówią, że drugi kierunek robią i tak dalej, i tak dalej. Chyba, że to jest kierunek bardzo pokrewny, zbliżony, to ma jakiś sens. Natomiast, jeśli ktoś chce odnieść sukces, nie zawsze. Mnie, bardzo wysoko oceniałem ludzi, właśnie sportowców wyczynowych i na przykład wielkich ludzi, naukowców, ludzi. Tego. No niestety z tym sportem w zasadzie skończyłem, no, jak zacząłem studiować, czyli po 19 roku życia praktycznie to, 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 to przestałem ani, zarówno trenować piłkę ręczną, jak i siatkową, i stołową itd. Jest pan wielkim autorytetem, jeśli chodzi o pańską specjalizację otolaryngologia. Proszę mi powiedzieć, dlaczego akurat to pana zainteresowało? Znaczy, jak bardzo chciałem robić coś zabiegowego, w sensie specjalizację zabiegową, ale nie dużą chirurgię, typu chirurgia ogólna, czy to torakochirurgia, czy chirurgia, jeśli chodzi o, o ortopedyczne itd. No i tak dalej. No więc w rachubę albo kulistyka, Albo laryngologia. Co prawda jeszcze będąc na studiach byłem na obozie, gdzie pracowałem z okulistą, nawet mi się to podobało, nawet miałem pierwsze sukcesy, bo tylko studenciało, przelosowałem tam z rogówki i tak dalej. Natomiast trafiłem po studiach do jednostki w Grudziądzu. W Grudziądzu był szpital wtedy jeszcze wojskowy, dosłownie po, po przeciwnej stronie szpitala była moja jednostka. I był tam bardzo dobry na laryngologii. I to chyba był główna przyczyna, że jeśli chciałem coś robić, to już o kogoś o, o, o kogo się nauczę. Ja zawsze bardzo doceniłem też na przykład matematykę. W liceum tutaj był taki pan profesor Kiniarski. Nie wiem, chyba już nie, że jest tego co wiem, itd. I on, on mi bardzo bym z nim zafascynowany, ponieważ był tak leworęcznym, i lewą ręką rozwiązywał jakieś tam równanie, a prawą pisał jednocześnie w no, <ścoughs> złudek i Fenomen. Więc zawsze i powiem tak, że ale pomimo to, że był krótki epizod z tym sportem, sport mi bardzo pomógł. Nauczył mnie pewności. A przede wszystkim podejmowania szybkich decyzji. Nie wiem, ale chyba jestem jednym z wyjątków takich, że nie odłożę żadnej sprawusz, nie mówiąc ludzkiej, że ktoś mówi tak, dobrze, porozmawiamy sobie za 2-3 dni. Nie, ja od razu podejmuję decyzję. E, powiem tak, że, że oczywiście, że to, to, to nie jest tak, że wszystkie decyzje są bardzo trafne tego i tak dalej, ale z góry rzadko się mylę. A proszę powiedzieć, jak sobie pan radzi, bo to taka trochę zegarmistrzowska robota, jeżeli chodzi o, y, o wszelkie zabiegi y, do, związane z, z uszami. Cały czas po prostu trzeba trafić dobrze na szkołę. Na to znaczy ja, ja, ja trafiłem dobrze, bo właśnie specjalizacja z laryngologii w Ludziązu robiłem u takiego pana doktora Stankiewicza, z jego syn jest profesorem też laryngologii, ale w Gdańsku. Zresztą takie same imię ma Czesław Czesław. I ja już tam będąc w grudziądzu, to tak po pierwsze, jechałem do łodzi, przywoziłem sobie kości skroniowe, pobrane tam podczas sekcji itd. Tak Wtedy były dłuta, np. do butowania, jak do operacji UHADI, to są frezy, gdzie się frezuje itd. Tak więc to jest całkowicie inna technika. I ja już pamiętam, że, że tutaj jeszcze były specjalacje dwustopniowe, pierwszy i drugi stopień, więc pierwszy stopień, właśnie, ja, ja robiłem więcej niż ci, którzy, którzy byli po drugim stopniu. Czyli inaczej mówiąc, zawsze mówiłem, że dobrego rzemiosła trzeba się nauczyć nie w klinice, tylko na porządnym oddziale, gdzie jest dobra szkoła. Ale na porządnym oddziale no, rzadko, jest, zostaje się się, jest, się. rzadko zostaje się profesorem. No zgadza się, zgadza się. Czyli ale, ale. jednak ta praca naukowa cały czas była przez Pana prowadzona, tak? tak? No, czy no ja nie, ja nie mam A problemu. co tak Pana pchało do tego, żeby iść dalej właśnie, żeby nie, nie zadowolić się tytułem lekarza medycyny, doktoratu? To znaczy, to powiem właśnie. tak, że, że pewne rzeczy mi łatwo przychodzili, to jest po pierwsze. Właśnie, tacy zdolni że radzą każdy, się w skicale podobno, tak? Jak każdy ma marzenie i tak dalej. No na przykład ja y, doktorat y, zrobiłem w stanie wojennym, e, y, y, czyli dosłownie dwa lata po studiach, Tym mając lat 27. Habilitację miałem cel taki, że muszę zrobić w wieku Chrystusowym, czyli 33 lata. I miałem habilitację. Tylko był problem właśnie taki, że, że, że ja byłem bezpartyjny. No i oczywiście tą habilitację, mi, krótko mówiąc, przeszkodzono mi. Dlatego jak zrobiłem w wieku 33 i zrobiłem, mając 39 lat, tą samą habilitację, gdzie jeszcze część rzeczy nawet po prostu usunąłem, to ja odebrałem to nie jako sukces, tylko porażkę i nabrałem jeszcze większej pokory w nauki, bo uważałem, że nauka nigdy nie zdradzi. Po raz pierwszy mnie nauka zdradziła w momencie. Ale ta nauka to wymagała mnóstwo czasu. Czy musiał Pan coś poświęcić? Dlatego, że pan no jednak mnóstwo czasu poświęcał nie tylko na pracę, ale i na... To jest ja powiem tak, ponieważ ja w 2003 roku odszedłem na emeryturę, ponieważ ja byłem w stopniu pułkownika pewnego i wtedy bym, jak Wa wojskowa Akademia Medyczna łączyła się z Akademią Medyczną Łódzką, to bym miał funkcję prodziekana. Więc miałem wysoką tak zwaną grupę i tak dalej. I ja, ja już od 13 lat pobieram emeryturę wojskową, wcale nie niską. Ale zaskoczę jeszcze panią więcej, że ja pomimo to, że mam funkcję, czy w ogóle byłem przez dwie kadencje dziekanem wydziału fizjoterapii, w ogóle tworzyłem ten wydział. Teraz, jak zostałem dziekanem, znaczy w ogóle znowu było wyzwanie do mnie, bo byłem w ostatniej kadencji tak zwanym senatorem, członkiem senatu, no i zaczęło się głośno mówić, że nam chcą zlikwidować wydział. No i to był mój cel, że muszę zostać dziekanem, koniecznie. Zresztą wybory, jakby to to no, na 100 osób ponad 70 głosów otrzymałem, na, na, na około 100, bo tam studenci głosują i tak dalej. Żebym nie zgubił wątku teraz odnośnie, odnośnie tego. I teraz, teraz mam funkcję właśnie dziekana, już, już dwa lata, za, za dwa lata będą, nie za dwa lata będą wybory. Jestem kierownikiem kliniki. Pracuję jeszcze na pół etatu w Uniwersytecie Łódzkim na kierunku Logopedia z Audiologią, a pracuję dlatego, że zmarł profesor, który no, był bardzo związany i ten kierunek w ogóle on utworzył. No, i tak no, miałem pewne, jakby, no, znowu, jakie zadanie wobec niego, że on nie żyje, i ten kierunek by upadł. No, i po prostu dla mnie to jest oczywiście uciążliwe, bo na przykład. Tam nie ma, nie ma tak, że, że ponieważ profesor tu nie musi prowadzić zajęć. Nie, właśnie tam prowadzę zajęcia. Ja muszę w ciągu roku wyrobić 110 godzin. W tym semestrze pewnie wyrobiłem, o ile pamiętam, to gdzieś około chyba 30. Natomiast teraz w tym semestrze, od wtorku dosłownie najbliższego, będą przychodzili studenci na tak zwane ćwiczenia do kliniki tam do mnie. I każdy wtorek mam zajęty aż do końca. Nie, do połowy czerwca. A proszę powiedzieć, jak w takim razie wygląda Pana takie prywatne życie? Czy pozostaje czas na, e, na rodziny, dla znowu, na hobby, o, o, na, na te wszystkie no, tak, sprawy? Przed, przed szóstą, bo jeszcze mam obowiązki, że muszę wyjść z pieskiem na spacer. W pracy już jestem o godzinie siódmej rano. Najlepsza godzina dla mnie do pracy to jest między siódmą a ósmą. E, Czyli z komrawek nie są. I ja pracuję różnie, bo też jeszcze mam tam pracuję w takich dwóch gabinetach lekarskich, takich prywatnych, ale nie, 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 to są, nie są to moje gabinety, u kogoś. I, i, I zwykle kończę pracę 16, 17. I, ja, już, ja już w domu nie pracuję, w sensie ani naukowym, ani, ani takim praktycznie to, to pozostaje albo od czasu do czasu na jakiś tam basen przejść, żeby popływać, albo po prostu, jak to ona mówi, oglądanie telewizji. W ogóle jestem fanem sportu, dlatego, że uprawiałem i większość czasu to są programy sportowe. To macie chyba dwa telewizory. No, że mamy cztery. <grym> cztery. A dzieci a pan posiada? Tak, no właśnie, mam trzy córki. Najstarsza od Skończyła... Czyli jeszcze tylko trzy będzie syn. Nie, nie, no, nie, nie. No, nie no, musiał, przepraszam, pracę. Dzisiaj są walentynki i nie chcę o tym mówić to musiał zmienić żonę. E, a raczej nie, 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 myślę, że jestem już w tym roku mija 35 lat. Natomiast ta, najstarsza córka od 10 lat jest w Londynie. E, także dwa razy do roku to jeździmy do Londynu. E, ona skończyła fizjoterapię, ale pracuje w banku tak właśnie. Tak się teraz w życie tej młodzieży układa. Średnia córka jest w łodzi, się cieszę, bo urodziła dwóch synów, także mamy dwóch wnuków, a masta najstarsza jest w ciąży. Będzie rodziła koniec marca. No i najmłodsza, która ma 17 lat i mieszka z nami. I pierwsza, która mówi, że tato ja idę na medycynę. No proszę. I dlatego chodzi na kompetycję, jest tak ambitna, że mówię. Bo pani redaktor pytała się często, jak to łatwo i tak dalej. Przede wszystkim trzeba, trzeba mieć cele, jakie w życiu. Ja nie jestem słownikiem też na siłę, żeby coś robić i tak dalej. Często, jako dziecko na test, taką szunek dodatkowo opowiem, Byłem na egzaminie takim komisyjnym studenta z fizjoterapii, z anatomii. No i słyszę, że on tak zamiennie mówi: ręka, kończyna górna i tak dalej. Ja mówię: kolego, niech pan powie, gdzie jest ręka, gdzie jest kończyna górna. A on mówi do mnie tak: Pan dziekan chyba ścienia, mówiąc językiem takim młodzieżowym, przecież to jest to samo. I mówię: kolego, nie, no ręka to jest dotąd, a kończyna górna to jest całość. No, i oczywiście pan profesor staje na to mnie, postawił mu ocenę niedostateczną z tego egzaminu. Ten chłopak się w ogóle nie przejął tym. A, mówi tata, chciał, żebym poszedł na tą fizjoterapię. Za dwa miesiące przyszedł mi podziękować, że dobrze się stało, że oblał ten egzamin. Także wie pani, w życiu teraz była porażka, może się okazać sukcesem w pewnym stopniu, że ktoś zmienił i tak dalej. Natomiast jeszcze jeśli chodzi, mówię, że, że bardzo dużo mi sport pomógł, ale w ogóle uważam w tej chwili, jako dziekan, jako długoletni kierownik kliniki i tak dalej, że nauczanie medycyny nadal u nas jest sprzed 40 lat. Po pierwsze, studenci powinni mieć mniej zajęć. Student powinien, studenta trzeba nauczyć, wyciągać wnioski. Znaczy, w ogóle dla mnie sprawdzają się osoby, które właśnie skończyły matematykę, fizykę, bo one logicznie myślą. Także jak ktoś mówi, że lekarz to musi być humanista. Nie, humanizm się nauczy. Od pacjentów, od innych rzeczy, i tak dalej, od ludzi. Natomiast tutaj mówię: logiczne myślenie. Nie da się opanować tak rozległego materiału, czy z anatomii, czy z fizjologii i tak dalej, czy z jakiegoś zakresu. I dlatego ja na przykład o teraz zakończyłem egzamin z slawingologii dla studentów 6 roku, a studentów zapraszam sobie na godzinę siódmą właśnie, do godziny ósmej, ale trzech, czterech. i pytania, jakie zadaję, to nie w sensie takim, że proszę mi powiedzieć, omówić na przykład anginę. O. W mojej działki tak. Nie, ja po prostu mówię tak, że przychodzi, że są są studenci czy studentki, i tak dalej. Przychodzi młoda kobieta, która, lat 35. Czyli która? Przychodzi do lekarza, tak? Przychodzi tak, do lekarza, tak. rozumiem. Samo, mówię, z, że walało ją gardło, od dwóch, od dwóch nie ma nie może nic jeść, gorączki, i tak dalej. O czym kolegom czy koleżanko pani pomyśli, i tak dalej. No co, jak to się bysty, to i zmyta. Panie służący, prawdopodobnie powikłana angina w postaci kościsku i tak dalej. No i potem rozwijamy temat. No dobrze, ale jak, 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 jak pani czy pan zbadać ma szczękość i tak dalej, że można włożyć palca. No i zaczynają się schody. No to, no, to co? No, to trzeba, no chyba trzeba znieczulić, nie yy, czulić, yy, spowodować zwiotczenie mięśni i tak dalej. No tak mówię, ale co, na siłę, żeby, żeby doszło do usunięcia do usun znaczy jakichś nie, zmian w stawach skoniowożuchowych i tak dalej. No nie, no to... No to ja już nie wiem. No to ja wiem tak. No nie, są przypadki takie, że trzeba nawet w miejscowym znieczuleniu, gdyby był szczękościsk, nie da się tam dojść do gardła. jeszcze może być ropień, że trzeba to usunąć i tak dalej, naciąć. To mnie nawet zabieg takie ratujące życie w sensie takim, że trzeba zrobić otwór w tchawicy, czy tak zwaną trachotomię, zaintubować dopiero. Często y, wiele zabiegów tak się zaczyna, jako ja nazywam, jako przedbieg przed głównym zabiegiem, no bo jeśli operacja dotyczy czy krtani, tak jak u nas y, klinikaty się zajmuje onkologią y, laryngologiczną, y, czy też jakiś, jakaś zmiana nowotworowa, jamy ustnej i tak dalej, no to musi być pole wolne do operowania. I to jest właśnie myślenie studenta, że przyjdzie pacjent, to żeby. Bo pacjent często pyta się, panie doktorze, a jak to będzie wyglądało, itd., tak dalej, i, tak dalej. I, I ja powiem tak, że y, jestem przeciwnikiem uczenia się z, y, z książek do egzaminu. Znaczy, Otóż no, trzeba poczytać, prawda, ale nie na zasadzie takiej, że y, on czyta od do. I mówi, no ja wszystko wiem i tak dalej. Wyjdzie po egzaminie i za, za parę godzin już nie pamiętam pewnych rzeczy. Więc y, y, łączenie y, pewnych faktów. Właśnie to, to nie jest takie, takie właśnie przypadkowe, żeby pobudzić wyobraźnię. Młoda kobieta, bramkarz Widzewa, został kopnięty w szyję, dusi się i tak dalej. Co, co? kolega zrobi? Żeby wprowadzić tak zwany nastrój, Coś, co może się, się, się dziać naturalnie, prawda, a nie tam książkowo. Książkowo to jest w ogóle niepraktyczne. Z wielką pasją opowiada Pan o, o tej medycynie. A proszę mi powiedzieć, czy to właśnie ta pasja sprawiła, że Pański Młodszy Brat poszedł w Pańskie ślady? Myślę, że tak. Myślę, że tak, dlatego że on skończył takie dwuletnie studium analityczne i y, zaczął pracować tutaj w szpitalu w Lipni jako analityk. I ja go namówiłem. Żeby właśnie zdawał i, i na no, Wojską Akademię Medyczną i no, jest 11 lat nie młodszy. W tej chwili już też nie jest lekarzem wojskowym, bo już jest na wcześniejszej, tak zwanej niepełnej emeryturze i pracuje jako studentem oddziału ratowniczego, tak zwanego SORU w Bronicy. tak się niedaleko. E, a proszę powiedzieć, czy często pan odwiedza rodzinne strony? Ja no, w ogóle mam tu ulicowi no, domek. Nie w górę, nie nad morzem, tylko mam po prostu z tych czterech paru hektarów, został średni brat, no, sam tam mieszka w domu i właśnie ta moja działka 1028 m2, czyli dziesięcio taka arowa. Mało tego większość, większość tej ziemi, bo oczywiście no, nie da się ukryć, że byłem jeszcze tak na żyła, to byłem takim no, oczkiem całej rodziny. I większość tej ziemi chciał kupić człowiek, który ma zakład, nie będę mówił nazwiska i tak dalej. I ja po prostu sprzedałem wójtowi naszemu, tylko nie temu, jeszcze poprzedni był wójt, po to, że miała być budowana tam, miało być budowane gimnazjum. I wczoraj spotkaliśmy się z wójtem, no bo w zasadzie nie było okazji w roku poprzednim. Byłem bardzo krótko tutaj, na, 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 na świętami. zasadzie byłem, bo na święto pojechaliśmy do Londynu do córki. I wczoraj jak spotkaliśmy się z wójtem, ja mówię, że jesteśmy po imieniu. Panie Józefie czy Józefie, jesteś dobrym gospodarzem, ale mówię, jak wybudujesz gimnazjum, to będziesz Zasłożony dla Kikoła. On zaczął ci się poważnie, mówią, no jeszcze są pewne środki czy unijne i tak dalej. i Jedyna szansa tego, mało tego, na tej ziemi teraz jest jakieś blisko w tej chwili do piłki, do piłki tej nożnej, ale tam jest, tam jest pewnie ponad dwa hektary tej ziemi, że jeszcze do tego powinno się zbudować jakiś bas. I mówię, wtedy jest. Ładna hala kole Oczywiście Orlik, gdzie sobie, jak wnuk przyjeżdża nasza ten starszy, bo ma już trzy lata, no to ubiegły wakacje, no to od rana do wieczora na Orliku z nim chodziłem, galiśmy w piłkę nożną, bo bardzo lubi grać. Ja już mam idealny plan. To będzie gimnazjum imienia Jurka Olszewskiego. <laughs> Dziękuję Panie Profesorze Dziękuję bardzo. bardzo za to spotkanie. Dziękuję serdecznie Państwu i do zobaczenia. Dziękuję bardzo.